Ósmy Kongres Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Piotr Topoliński, z nami jest Alina Bączar, Fundacja GPW. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani prezes, porozmawiamy o współpracy na polu Młodzi Ludzie, Giełda Papierów Wartościowych. Wy jako Fundacja GPW również staracie się, może nie odczarować, ale pokazać, że giełda to jest miejsce również dla młodych ludzi zaczynających swoją karierę na rynku pracy, zaczynających z pieniędzmi, nie chcę powiedzieć dużymi, ale z pieniędzmi.
Tak, oczywiście. Mamy dużo projektów, które kierujemy do młodych ludzi. Zaczynamy tak naprawdę to już od starszych klas szkół podstawowych z takim projektem Szkolna Internetowa Gra Giełdowa, ale też codziennie na giełdzie może zobaczyć pan grupy, zorganizowane grupy młodzieży. Taka klasa jak przychodzi do giełdy, to po pierwsze dowiaduje się odrobinę o historii, no bo wiadomo, historia nie jest taka ciekawa dla młodych ludzi. Mówimy o symbolach, o budynku, mówimy o tym, co można zobaczyć w sali notowań i w końcu mamy film taki na temat giełdy, na temat mechanizmów działania, prezentację osoby z Fundacji GPW, naszego eksperta. Młodzież wypełnia też kartę pracy, czyli to jest taka bardzo wartościowa wizyta, lekcja, można powiedzieć, na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, ale dużo zależy od samej młodzieży, czy ona jest aktywna, czy nieaktywna, czy chce się czegoś dowiedzieć, czy nie. Mamy różne grupy. Zapraszamy też młodzież do szkolnej internetowej gry giełdowej, gdzie mogą w sposób praktyczny uczyć się inwestowania na giełdzie. W tym projekcie są dwie części. Część edukacyjna, gdzie poznają instrumenty, zasady zarządzania portfelem, zasady inwestowania i część inwestycyjna, gdzie dostają wirtualne środki, które mogą zainwestować w akcje, w ETF-y, a nawet w drugim etapie w kontrakty terminowe notowane na GPW. Oczywiście
I poznać można tych kilka różnych instrumentów, to nie tylko akcje, po prostu.
tak, oczywiście, oczywiście. I ci najlepsi przyjeżdżają na finał. Nagradzamy zarówno część inwestycyjną, jak i część edukacyjną, bo w tym roku 10 klas najlepszych, które zdobyły najwięcej punktów w części edukacyjnej, która jest zgrywalizowana, otrzymuje dofinansowanie do przyjazdu na wizytę szkolną na GPW. Czy to jest klasa, nie wiem, z Ustrzyk Dolnych, czy z Wejherowa, a takie przyjadą, bo wygrały. One otrzymują dofinansowanie i to jest bardzo taka popularna forma.
I mamy też starszych uczniów oraz studentów. Studenci to mogą już grać i wygrywać Index Investment Challenge.
Tak, tak. Właśnie mieliśmy przykład dzisiaj w czasie dyskusji na temat rynku kapitałowego takiego studenta, absolwenta WORI, który 2 lata temu przyjechał do nas na giełdę rano, usiadł w Fundacji GPW, zdał egzamin ze statystyki, po czym rozpoczął inwestycje w ramach Index Investment Challenge i wygrał ten konkurs.
To można oczy zrobić wielkie czasem na taką wiedzę młodego człowieka.
Można zrobić oczy. Także w ubiegłym roku zaimponował nam bardzo student, ponieważ w finale Index Investment Challenge, czyli tego konkursu, w czasie którego też studenci inwestują wirtualne pieniądze, mieliśmy 10 finalistów, 9 z nich reprezentowało różne uniwersytety ekonomiczne w Polsce. Jeden student był z Uniwersytetu Medycznego z Warszawy i właśnie ten wygrał.
I to jest też powiązanie różnego rodzaju zainteresowań.
Więc oczywiście. I tutaj można pokazać, że są stereotypy, z którymi musimy walczyć, że giełda to nie jest tylko dla rekinów, nie trzeba mieć wielkich pieniędzy, żeby zacząć inwestować. Tutaj padło dzisiaj na debacie, że możemy zacząć inwestować, mając kilkaset złotych praktycznie. I właśnie osoba, która nie ma wykształcenia ekonomicznego, nie studiuje ekonomii, może mieć fajne efekty.
Ale najnowsze badania o wiedzy ekonomicznej Polaków pokazują, że nawet jeśli coś wiemy o akcjach, obligacjach, to tylko kilka procent z badanych ma akcje w swoim portfelu, a kilka kolejnych planuje, więc ta wiedza, a praktyka to jeszcze jest coś do nadrobienia.
Tak, bo tutaj oczywiście, bo tutaj trzeba powiedzieć o obawach, tak? Są duże obawy i w tym roku po raz pierwszy brak wiedzy nie był podstawową obawą, ale większa obawa była po stronie boję się ryzyka, boję się utraty kapitału, więc no, na pewno, żeby zapanować nad tym, potrzebna jest edukacja, systemowa edukacja, dywersyfikacja portfela, bo też robiliśmy taki krótki test, gdzie było 8 tez, z których 4 były prawdziwe, 4 fałszywe. No i niestety ankietowani zrobili podstawowe naprawdę błędy, bo na 8 pytań średni wynik to był 3,33.
To jak tę wiedzę teraz nadrobić, jeśli jesteśmy już po szkole i nasze źródło wiedzy to często są media, być może niestety trochę rzadziej książki, internet wybija się na pierwszy plan. To nie są oczywiście złe źródła wiedzy, jeśli się dobrze je znajdzie i krytycznym okiem spojrzy.
Sama Fundacja GPW proponuje takie dosyć tradycyjne metody, sprawdzone. I taką metodą jest szkoła giełdowa. To jest projekt, który realizujemy Praktycznie już 25 lat i my ciągle mamy zainteresowanie duże tym projektem i przychodzą na zajęcia szkoły giełdowej różne osoby i rodzice przyprowadzają czasami licealistów. Osoby, najwięcej jest osób w średnim wieku, też młodych, którzy właśnie zaczynają swoją karierę zawodową, ale też są i nierzadko osoby starsze. Ale to jest taki systematyczny program, gdzie mówimy, co wpływa na... Jest taki temat wybór i ocena spółki, czyli co wpływa na ceny akcji na giełdzie, rynek kapitałowy i papiery wartościowe. Mówimy o wszystkich notowanych na giełdzie instrumentach. Są podstawy analizy fundamentalnej, analizy technicznej. Dodaliśmy jeszcze ostatnio do tego wykład na temat psychologii inwestowania. Oczywiście można też czerpać wiedzę od, ale tu trzeba dobrze sprawdzić, od znanych blogerów finansowych. Ostatnio bardzo znany jest Girls Money Club i ta inicjatywa też gościła u nas na giełdzie w ubiegłym roku. Mieliśmy sale pełne, wypełnione kobietami, często kobietami ze swoimi partnerami, co nas zadziwiło. Naprawdę na rynku jest wiele możliwości, dla każdego coś dobrego, dla tych, którzy chcą gruntownie i od podstaw, to oczywiście szkoła giełdowa, dla tych, którzy chcą już popróbować w praktyce, w przypadku studentów to szkolna internetowa gra giełdowa. Dla innych może inne takie metody, które nie są może tak usystematyzowane i młodzież wiemy, że teraz poszuka prostych, krótkich form. No tutaj muszę powiedzieć, że no inwestowania to nie da się tak nauczyć, że się obejrzy film, który trwa 5 minut, czy jakąś infografikę, szybko sobie przejrzymy, zobaczymy, jakie są podstawowe zasady.
Kilka rolek, <laughs> żeby 5.
No do tego trzeba podejść po prostu poważnie.
No i też uczymy się przez całe życie. To jest coś, czego już uczymy się teraz, że po maturze to dopiero przychodzi czas na naukę, naukę życia i pieniędzy.
Tak. Dokładnie. To prawda.
Alina Bączar, wiceprezes Fundacji GPW, dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
Zachęcam do obejrzenia wszystkich rozmów z 8. Kongresu Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Rozmawialiśmy i o inwestowaniu, i o bankowości, i o tym, co można robić w szkole i po szkole. Piotr Topuliński, do zobaczenia.